Troszeczkę mieliśmy kłopotów dzisiaj i to nas pokonało. No, znaczy pokonało w takim sensie, że zabrało nam te kilka sekund, które były potrzebne, żeby ten rajd wygrać, ale jesteśmy zadowoleni. Ostatnich trzech edycji nie udało się ukończyć z satysfakcjonującym rezultatem albo w ogóle. Także nie mogę narzekać. No, generalnie przed rajdem, gdy mi ktoś dawał drugie miejsce, brałbym w ciemno, aczkolwiek oczywiście, że niedosyt pozostanie i nie do końca będziemy zadowoleni i świętować dzisiaj.